Halo!
Lo Loki wytankował.
Halo! Nie, no nie poczekali na mnie. No nie mogę, za każdym razem to samo. Gówniane to bycie kapitanem. Ale fajna. O kurde. Ktoś wjeżdża do mnie? Hmm. Halo?
Hej, to ja, Mikulia.
Co tu się stało?
A gdzie reszta? Nie żyje?
No właśnie... Wszyscy... Tutaj jakaś bomba była, w sensie dosłownie weszłam i...
No cóż, bywa i tak.
I ja tak się przestraszyłam i myślałam, że ja też muszę bombę ustawić, wiesz, o co chodzi. A jestem kapitanem!
Nie, nie, to był po prostu napad na windę.
Tak, jestem kapitanem, nikt na mnie nie poczekał, wyobraź to sobie?
A, kulturka, no.
No.
Ja specjalnie poczekałem, no.
No, a ja mam taką broń fajną. Czekaj. Ach, dopiero przyszłam, co się dzieje? W ogóle coś się zmieniło? Tajemniczy coś tam gadał?
Boję się, że dostaliśmy... No, ale już wyłączył te turbo, no.
Monetki są jakieś? A, już wyłączył. A, to trudno.
A pieniądze już okradł.
A, okradli. Dobrze.
Loki, gdzie jesteś?
Czyli klasyk, klasyk.
Gdzie? W heavy?
O, my też jesteśmy w heavy. Mm. Teraz ja...
Ładnie.
O. O kurde, strzelają.
O, słyszę, ktoś strzela.
O kurde. O kurde!
Eee, mayday, mayday, straciliśmy Mikulię.
O Boże! O. <laughs> Nie, ja nie umiem nawet skrótów.
Ale
Mamy jeden cel.
Napisz do, napisz do O V H, że ci nie działa tego.
Zestrzelić tych, co biegają za szybko.
Zaczyna się na lo, kończy na ki.
Jak wyszukaj wpisz tak sobie, to ci ten.
Kto biega szybko, ten umiera szybko.
Nie no, S C P kami się gorzej przejmuje.
Tak, tak.
Ja nie mam żadnych loków.
Co ci zrobił Loki?
No niestety, urodził się nie tym, co trzeba.
Przyjaciel kocioki.
No,
What? Ojeju.
Mikulia.
no
Co?
Smutno.
naukowcem, no o co wam chodzi?
A, okej.
Aj, przepraszam,
No
Jasne, ta, jasne.
przepraszam, przepraszam.
naukowcem,
No,
Misklik, misklik.
przestańcie, przestańcie.
Jasne, jasne.
Ej, jest tu, jest tu!
O! Jest, jest kolej!
Napierdzielaj! To nie po sobie.
Strzelać!
Ale spierdolił od razu.
Gdzie on jest w ogóle?
I poleciał.
Zniknął po prostu.
Kurwa, magik.
Zaginął w akcji.
Za szybko, nie.
Magik walony.
Ej, Loki!
Dobra, trzeba go oddalić. O, Loki!
Loki! Dobra, nieważne.
Nie!
Mamy kartę po nim, mamy kartę.
Jezu Chryste, co tu się stało?
Nie byliśmy, nie byliśmy w stanie go zatrzymać,
tam nadal popierdziela, co nie?
Ale, ale wywrócił się, ale glebę zaliczył, poślizgnął się.
tak.
No wiesz, że go zabiło to, że po prostu w komuś w broni wbiegł, wiesz, o co chodzi.
Ja...
Ogólnie mam mikrohida, ale no.
No, dosłownie. Dosłownie wbiegł na po moją broń.
Ja chciałem go skuć, ale wy go rozstrzelaliście od razu.
No nie, no nie było sensu.
Komu nogę podstawił?
Ja nawet nie zdążyłam strzelić.
Ej, to broni, bronimy generatorów po prostu, bronimy genów.
Zejdzie od ciebie pół sekundy.
No to odpal gena i stoimy tu.
Ktoś mu nogę podstawił i się połamał, no.
Jak coś to mam...
No, bieda.
Yy, jak coś to mam żarówkę i mam mikrohida.
No way.
O!
Tam jest!
Zabiliście kolegę!
O kurde, kolega.
Już go nie ma wyparo... Jest, znalazłem.
Dobrze, nice!
No i żarówka.
Pięknie!
O kurde, komputer cały.
Let's go, let's go!
Pięknie! Papa komputerze! Papa! Coś do nas. O, papa! Ta, nie da się grać, ta, ta.
No way.
No i przesmażyłem komputer.
O, komputer przedłużony, przeciążony, no.
Nieźle.
Nic nie widzę.
Czemu nie miałeś podwójnego przyspieszenia
Ja byłem był za gruby, komputer
I tak Rebelia
procesorów?
został przeciążony.
zwyciężyła. Skok, skok, skok! O.
Jezu Chryste.
Ale złowieszczy śmiech był.
Ten speed jest zbyt O P, nie da się grać na niego totalnie.
No.
<laughs> Taki kolor.
Czy to jest przedszkolny kolor?
Mm.
No nie wiem. O, no.
No tak, albo taki szpitalny. <laughs> No, no.
No dobra, może, nie wiem, u mnie szpitale są zawsze na czerwono-niebiesko.
Pół na pół. No bardziej niebieski jak szpitalny, ale taki zielony kojarzy mi się z trawką, takimi y, przedszkolami, wiesz o to chodzi.
A, wiem o co ci chodzi, dobra.
No, taki mood.
A teraz już mało jest takiego czegoś.
No teraz bardziej nowoczesne robią.
Nie wiem, ci powiem, moja, moja mama pracuje w przedszkolu i co rok przychodzę tam zobaczyć co robi, to tam coraz mniej sprzętu jest, więc no.
O. Chyba nie fajnie dla dzieci.
Finansowania nie mają. Dobra, gdzie chcesz iść? No.
Eee, chyba do lighta?
To zapraszam w takim razie... Idziesz teraz prosto cały czas. Albo nie, idziesz w prawo teraz.
Okej. O!
No. I jak przyjedziesz do Lighta, to idziesz też w prawo. Jak pięknie.
Okej, dziękuję. Oni pewnie ulepszarka tego typu.
Eee, tak, ulepszarka jest w prawo i prosto.
Więc... Dobrze, więc mi otworzysz.
Mhm.
Teraz w prawo.
Słyszę właśnie, że tam wchodzą, więc będziesz miała cele.
O.
Tak, w prawo, dokładnie.
O, słyszę kogoś.
No, osoby są w ulepszarce, więc jakby co, to ja zamknąłem te drzwi teraz, więc jakby słyszałaś jakieś drzwi, to ja.
Okej. Okej.
Dobra, otwieram ci, możesz wejść.
Tutaj? Czekaj, bo ja nie znalazłam ulepszarkę i pod...
Tak, wejdź po prostu, czaj.
Gdzie ty jesteś?
E, widzisz to takie pingi moje? A dobra, tu są.
O, dobra, jest. Dobra, to zamknę od razu tu.
To, to się, to wejdź tutaj,
Dobra.
Nawet sto sześć na
Tak, jestem.
ja za chwilę to otworzę.
trzydzieści sekund. O kurwa, pies jest po drugiej stronie.
No, jest to po lewej.
O kurde. No ja nie widzę.
No, ja spokojnie, ja ci tu ich pilnuję, tak jakby.
Możesz zamknąć drzwi, ale...
Odpalcie to!
Nie wiem.
Nie ma, nie ma co, ej, ktoś wychodzi, ktoś chce wyjść, ktoś chce wyjść.
A. Dobra, jestem bez...
I masz tu dwie klasy D. Oj, dobra, weź idź za to na razie.
Uciekaj! Nie, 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 nie.
O kurde, nie mam przyspieszenia.
E, weź tutaj, wróć Mikulia, to jest jeszcze osoba jedna.
Tutaj?
E, no tu powinno ci tak przez ścianę powinno widzieć takie zaznaczenie normalnie.
No właśnie nie widzę. Nie widzę, nie widzę.
A, bo to, to wróć do ulepszarki w takim razie.
Okej.
Reaches your destination. Awaiting recontainment of two S C P subjects.
Szczerze nie wiem, co mówisz. O, hej Mikulia, no to pa, znowu ty.
<laughs> No niestety, ale grając z komputerkiem muszę zabijać, bo musisz mieć ten... Musisz mieć level. Więc trochę bezlitosna jestem, przepraszam koledzy moi.
S C P zero seven nine successfully terminated. Termination unspecified.
O, dostali się do tego. Hmm. Dziwne. Ty żyjesz? Hmm. G B N? G B N mnie zostawił? A ja specjalnie zabijałam dla niego.
Eee, siema.
Siema. Co się stało?
Zmieniłem się w zombiaka.
Co się stało z G B N-em? On żyje?
<laughs> Nie wiem. On był komputerem.
Bo on nagle... Tak. On był komputerem i ja mówiłam mu, no ja dla ciebie zabijam, żebyś miał level, po czym nie słyszę go. I jest mi przykro.
To nie wiem.
Jest mi przykro. Zostaliśmy chyba sami do Destru. Gdzie jesteś?
No jestem zombiakiem, który zaraz zginie pewnie.
Pewnie tak. A gdzie jesteś?
Jestem na, out, na, na outside jestem, zabijam właśnie Kubałkę.
A. O kurde, daleko. O nie, co to za wybuchy, detonacja rozpoczęta.
Alpha Warhead Emergency Detonation.
Ja pierniczę.
Zabijemy Kubałkę w windzie.
The underground section of the facility will be detonated in T minus ninety seconds.
Nie wiem, ja zostaję w windzie w takim razie. Najwyżej kogoś zaskoczę.
Chociaż jestem w entrance'ie. Ale nie wiem, jak się... Z... To nie widać.
A G B na wywaliło, bo dopiero odpala.
O dobra, znalazłam gate'a. Windę mam.
Nie jestem w B.
Ja chyba też B? Dobra.
Dwa.
Tak, a no.
Pojechałaś już?
Tak, teraz jadę na górę.
To ja czekam jeszcze chwilę, żeby ewentualnie wezwać windę tuż przed ich mordą. Bo to jest zawsze śmieszne.
W sumie śmieszne. Dobra, jestem B. Dobra, to idę B. O, widzę kogoś tutaj.
O kurwa!
Dobra, jadę.
O, A B jest tutaj.
Jesteś na outside, wyłącz to i chodź na outside.
No jestem tylko zombiakiem, więc dużo tutaj nie pomogę.
S C P są na zewnątrz. Dawaj, zagryź go, on biegnie do przodu.
Nie mam przyspieszenia.
A to nie musisz kucać.
Jest chyba bomba jakaś. Dobra.
Większość jest na zewnątrz jeszcze, ojej, ale dupa.
Dobra. Ale i tak, no bez G B N to ciężko będzie.
No nie, Jeszcze jedna osoba, jedna osoba została. Nie wiem, dziwne.
Bardzo dziwne. Nadal chcę się dowiedzieć, co się stało z G B N-em tak nagle. Jakaś monetka pewnie, Tak?
raczej.
Brałam pod uwagę monetkę
no bo dopiero tego.
O, gdzie jest ta jedna osoba? Przede mną?
Przy B, no.
A, dobra, widzę.
Biegnie.
Coś na szaro. Boże, co za spoceniec. O Jezu, no ja teraz już nie mam przyspieszenia.
Dobra, no, z dwóch stron go jakoś ogramy i tyle. Tylko, że ja, no,
O Boże, skocz, skaczę, no nie! Bo to jest imbir! To jest imbir, a imbir jest spocony.
Imir!
No, sytuacja patowa.
Nie, to jest Imir, ja Imir jest
Dwie i pół minuty.
Pamiętaj, Amongo, żeby zawsze użyć ruch, którego się nie spodziewa twój przeciwnik.
No, no.
Nie wiem, co mówisz.
no, Wygrałem.
Hej,
pół minuty.
O kurwa,
nie, to Imir, Imir jest
Wyłącz to i chodź na outside.
<laughs> A,
No, przynajmniej żyjemy.
A, przynajmniej respik szybko.
Szybko.
Tak, tak, tak. Dobra. Kogo my tam mamy do zabicia? A mam granata. To jest śmieszne.
W sumie klasy D chyba tylko zostały.
A, dobra.
Tak, tylko klasy D. No bo <laughs> ja nie lubię tego S C P.
No co ty, Imir się na mnie spocił laserem? No.
No.
Standard.
<laughs> Spocił się na mnie laserem.
Dobra, chyba tędy.
Nieźle.
Ja tylko mogłam patrzeć, bo nie wiem, zablokowałam drzwi, ale je otworzył. Nie,
Nie szkodzi, Demon, gramy z zabawy.
No właśnie o to chodzi, bo klasa komputerek dla totalnych spocuchów, zero zabawy.
Tak, oni już na kolach są. Dobrze, trafiliśmy.
No, monetkę ja bym użyła.
O, ślady krwi. Idziemy dobrze.
Dajcie egzekucję szybciej. Siema.
Siema.
Dawaj, Granat, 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 granat.
Wicher, jesteś ostatni.
Dobra. Granat, granat. Ej, gdzie on poleciał?
Podejdź do niej, podejdź do granatu! Gra... Nie, Wicher, musisz rzucić.
Ale prawym rzucić.
O, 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 no właśnie.
O.
O kurde,
A.
Co to za egzekucja była?
A no, Wicher chciał granatem.
No, Wicher chciał, ale się wykrzywił.
A. A ktoś jeszcze żyje?
Zostało zresztą klas Deimir.
Nie miało być ostatni.
Jeden- Tesla, Tesla.
Ktoś miał jeszcze?
A, Teslą egzekucja, dobra.
Tak.
To kto jeszcze żyje?
Mam dowód, Nie mam pojęcia.
Kto jeszcze jest, skoro wy zabiliście wszystkich?
Patrz, jedna Tesla, a nie, to nie Tesla.
Nie, to ja go zabiłem.
O nie.
Imir, masz, Imir, masz ten gramofon?
Tak.
On tam le... O, dobra.
Kto jeszcze żyje do cholery?
No właśnie nie wiem, musi być jakaś klasa D.
Nie wiem. My- Żyją i je poddaliśmy egzekucji.
No musi być jakaś klasa D.
No to idziemy ją rozjebać.
Ale nie wiem gdzie, nawet nie spojrzałam.
O, no i zajebiście, wchodzimy.
Hmm.
Tutaj na pewno, w stu procentach.
Amongo związany tam jest.
A, no dobra.
A, Amongo, Amongo.
Patrz, dojeżdżamy do teraz, teraz.
Dobra, Amongo nie wie, Amongo nie wie jeszcze. No, dojeżdżamy, dojeżdżamy.
Czat nie wie? Dobra.
Tak, Amongo nie wie.
Dobra, wchodzimy teraz na
Podobno jest związany.
A, no to ja bym tego i tak zabił.
Ale tak podobno. Słyszałam takie plotki od Lokiego. Nie wiem, jak wierzyć.
A, jest otwarte. No to nie, to nie ma co tu nawet szukać.
Ach, ta mazi.
No. O, kola.
Kolka, kolka. O, wygraliśmy!
Kurde.
Dawaj soluwa, dawaj!
Ale
Nie wolno.
Dobra, dobra, dawaj, trzy, dwa, jeden, teraz.
jesteś,
Tak, musiałeś mieć to.
Kurwa, taki jesteś M T, że jeńców nawet rozwalasz. Ja mogę.
O nie, muszę ten.
W przebraniu byłeś.
Muszę amunicję. <laughs> O, klasa D. I to jeszcze jestem w ostatnim, a nie, w pierwszym.
Jak dupa.
<laughs> Nieważne.
Ostatnim.
Ta, byłam jednak pierwsza. Dobra, dzisiaj samymi S C P-kami byłam, o dziwo. Więc mogę sobie pograć jak czymś uselessowym.
Mikulia, kiedy gramy w jakąś grę?
Eee, no właśnie dzisiaj mi wyjątkowo nie mogłam, bo siostra mi zachorowała i idę się nią tak, ale możemy jutro nawet, wiesz?
No,
Jutro możemy.
Jutro co jest jutro? Czwartek?
Bo, eee, środa.
Podobno.
Nie, nie, Dzisiaj środa, Boże.
Jutro środa? Dzisiaj środa.
Tak, czwartek, czwartek. <laughs> Tak, możemy jutro, no.
A to myślę, że możemy jutro.
No jutro jestem wolna, więc jeśli A B nie zrobi fajnych nagrywek, a jest duża szansa, że nie zrobi fajnych nagrywek, to można.
A w co gramy?
Eee, w co chcesz? Możemy te rubber, coś tam, a możemy coś innego. Możemy Fasmofobię nawet walnąć. Dawno nie grałam.
A można Phasmo. Ja
Więc no jak lubisz. No to super. Możemy Phasmo nawet.
Tylko że ja w Phasmofobii troluję, ostrzegam.
A, to ty wiesz, mi to nie przeszkadza. Ja for fun.
Ja kocham bawić się tymi zabaweczkami, co się znajduje.
No to spoko. Jakby ja for fun, więc im więcej kontentu, tym fajniej. <laughs>
<laughs>
No. O kurde, wróciliśmy do punktu wyjścia.
O, kółko.
No, kółko tak zwane.
Ja zaraz kończę za, wiesz, dwadzieścia minut.
O, drzwi.
O, myślisz, że są tam monetki na górze?
Nie ma.
Mm.
Nie ma?
O, dzięki za odpowiedź.
A, o, <laughs> dzięki za...
Spoko, nie ma sprawy.
Dzięki, Wicher, za info.
Eee, nie wyjdziemy, bo nie mam karty.
O, Wicher masz... A, nie ma. Wygląda takiego, co mógłby mieć.
Czy mam niebieską? Możemy tak wyjść, ale nie wyjdziemy dalej.
Kurczę, kurczę.
No. O, tutaj ktoś już był. Tu są czasami monetki, ale chyba ktoś już...
No, by była zabawa. Ktoś mi stąd wyparował ogólnie. Tam też nie mam monetek, bo tam się zrespiłem. Te cukiereczki będą. O, po co?
Cukiereczki?
O.
O, o, mam pistolet!
No way.
Nie ruszać się!
A, nie
Co teraz?
Nie ruszaj się,
strzelaj, proszę! Proszę, nie
Nie ruszaj się!
Wicher!
strzelaj do mnie!
I co teraz?
Nie.
No i co teraz?
End off.
Co teraz?
To wy się nie ruszajcie.
Co teraz, Wicher?
Mm.
<laughs> Nie mogę, no Wicher, zaskoczyłeś mnie.
No, co teraz, co teraz?
O nie! Nie, nie!
Eee...
Uciekamy, uciekamy, szybko, szybko, szybko.
Połączmy siły i ucieknijmy wszyscy razem.
Szybko uciekamy, szybko.
O.
Szybko uciekamy.
Możemy połączyć siły chociaż na ucieczkę.
Szybko musimy, o kurde, to nic nie...
O, tutaj.
O!
Przegiąłem, co tą monetką?
O!
Siema, przegiąłeś, co?
Siema!
Czekajcie!
Siema!
Przegiąłeś, co?
Broń!
Ręce do góry, poddajcie się!
Ona ma broń, ona ma broń! Ona jest klik!
Aha.
O, ja też mam.
Czemu wszyscy mają kurwa monetkę? Ja nie dostałem, jakie to jest kurwa gówno.
Ja też nie mam monetki żadnej.
Ja znalazłem w armory.
Ja nie wierzę.
Ja jeszcze nie byłam w armorach.
Że był taki typo, Mateusz, i, i, i on pokazał, i on
O kurde, uciekać! Uciekać!
Mikulia, daj się skuć.
pokazał siurka.
<laughs> Ale ja mam broń!
Mikulia, poddaj się.
Też mam broń!
Poddaj się.
Ała, nie strzelajcie!
Poddaj się.
A jak wyrzucić? O, nie wiem jak wyrzucić. <laughs>
Chodź tu. Gdzie oni wszyscy poleźli?
A nie tam? Bo poszli tam chyba. Tędy poszli, mówię ci. Tak serio, tak serio, serio tędy poszli.
Nie wiem.
Tylko teraz nie wiem.
G B N, gdzie, gdzie byście poszli?
Teraz już nie wiem, ale ogólnie tędy ruszyli. O, znaczy...
Ale ja już Mikulię spacyfikowałem.
O nie! Amongo, proszę oszczędź moje życie. O kurde, Amongo, proszę, proszę, proszę! <laughs> Ale obsrał. Że się nie zorientuję. O, włączyłam głowicę. Dobra, myśli, myślicie, że już sobie poszedł? Dobra, spróbujmy. A, aż się zmęczyłam. O. Nie czekał na mnie, co mi daje duże szanse na przeżycie. A, ten, tego nie mogę.
No nie, no to nie da się! Nie da się! Nie da się z tobą! Będę wiecznie siedziała tam! A Mongo, ja będę wiecznie... Ja? Ja, Mongo, idę tam i będę tam wiecznie siedzieć. Mi się to nie podoba. Ja idę pilnować głowicy. A tym, tej, tą kartą chyba nie mogę tego otworzyć, nie? Bo to jest jakaś słaba karta dla nie do, niezbyt dobrych graczy. Może, czy Amongo puści mnie wolno? Są często monetki, ale chyba ich nie widzę. O kurde. To są moi? Czy nie moi? Nie no, helikopter to chyba nie moi. O kurde. Ile? O nie, to chyba nie są moi, do tego jeszcze jestem sobie sama. No dobra, ale może mi się uda, może mi się uda. Jest no to duża szansa. Siemka! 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 Siemka!
Cześć, Mikulia.
Cześć!
O, patrzcie, rozstrzelać, rozstrzelać, szybko rozstrzelać!
Przeżyłam! Przeżyłam!
Nie no, bez przesady.
Przeżyłam! Przeżyłam.
Eee.
Patrzcie, mam też ten.
O!
A się zastanawiałam, czy właśnie wy wchodzicie, czy M T F i mnie nie ten.
Już nie przeżyłaś. Giniesz.
Siema, co tam?
Mnie Imir uratował.
Giniesz.
O, nice.
Czemu mi strzelasz w łbie?
Ja Mongo trzy razy ogólnie puścił.
To był akurat misklik.
Ej, Mikulia, musisz uciekać.
Uciekaj, Mikulia.
A, no dobrze,
Szybko, bo
To cię
uciekam.
strzelają.
rozstrzelimy, szybko, szybko, szybko!
A, nie, już to przechodziłam.
No way.
Komputer tu gada.
A Mongo przeżył? Nie chyba.
Ten.
O, przeżyliśmy.
Nie. No zatrzymałem go strzeliło mnie.
Już nie muszę uciekać. O. <laughs>
<laughs> Umarła.
No niestety.